Po redukcji etatów w biurze, Weronika tymczasowo podjęła pracę jako barmanka w kawiarni. Wcześniej miała już doświadczenie w pracy za barem i szło jej to całkiem nieźle, dlatego w wieku 35 lat znów musiała wrócić do tej działalności. To jest to, co znaczy brak wykształcenia wyższego, mówiła jej matka. Przecież cię ostrzegałam, a ty nie słuchałaś, teraz będziesz pracować w kawiarni. Nie martw się, mamo, to tylko tymczasowe, popracuję i jednocześnie będę szukać innej pracy. Poza tym tutaj pensja jest całkiem dobra, nawet wyższa niż w biurze. Tak, córeczko, ale w kawiarni bywają różni ludzie, niektórzy mogą być nieadekwatni i cię urazić. Jest tam ochrona, więc wszystko w porządku, mamo, uspokajała ją. Weronika wyglądała na delikatną i atrakcyjną, miała dobrą figurę i nikt by nie dał jej jej wieku. Była sympatyczna i uprzejma. Goście szanowali ją, a ona starała się zapamiętać ich. Godzinę przed końcem zmiany do baru podszedł młody mężczyzna i usiadł na wysokim krześle. Weronika nie od razu zrozumiała, dlaczego przykuł jej uwagę. Zwykle każdego dnia przechodzi przed nią mnóstwo ludzi, a czasami twarze zlewają się w jedno. Pamiętała gości, niektórzy nawet mówili, daj mi jak zwykle, a ona od razu przypominała sobie, co zamawiali wcześniej. Rzadko się myliła i mimowolnie zapamiętywała ich preferencje. Ten młody mężczyzna, sądząc po wszystkim, przyszedł do kawiarni po raz pierwszy i była tego pewna. Nie widziałam go wcześniej, pomyślała Weronika. Mężczyzna uważnie rozejrzał się dookoła, a potem podszedł do lady. Dzień dobry, grzecznie się przywitał. Weronika skinęła głową w odpowiedzi i, uśmiechając się, zapytała, co chciałby pić. Zimną herbatę, proszę. Przynieść do stolika, czy zostaje pan tutaj? Zapytała życzliwie. Młody mężczyzna rozejrzał się po sali. Nie, bardziej podoba mi się tutaj. Dobrze, powiedziała Weronika, przygotowała napój, dodała lód i wstawiła słomkę, stawiając przed nim. Proszę. Weronika co jakiś czas spoglądała na klienta, obsługując innych. On sączył zimną herbatę przez słomkę i, jak jej się wydawało, wsłuchiwał się w jej rozmowy z innymi gośćmi. Właściwie Weronika starała się być uprzejma i uważna, praca tego wymaga. Ale dzisiaj, czując, że ktoś na nią patrzy, była szczególnie grzeczna. Kiedy nie było nowych gości, nagle powiedział: zobaczyłem na identyfikatorze twoje imię, Weronika, a mnie nazywają Denis. Rozumiem, odpowiedziała, i co dalej? Obserwuję cię i wydaje mi się, że jesteś prawdziwym profesjonalistą. Och, proszę, niech mi pani powie, trochę się zawstydziła. Nie jestem jakimś profesjonalistą w nalewaniu drinków i nie umiem kręcić butelkami.
Wydaje mi się, że nikt tego nie oczekuje. Kiedy ludzie przychodzą do kawiarni lub baru, liczą na uprzejmą obsługę. Są barmani, z którymi nie chce się rozmawiać, a z panią, przeciwnie, nie chce się wychodzić, śmiał się młody mężczyzna. A nikt pani nie wyrzuca, również zaśmiała się Weronika. Jestem tu pierwszy raz i myślę, że będę wpadać częściej. Weronika, macie jakiś firmowy koktajl? Oczywiście, mogę przygotować tak, i jeśli można, dwa. Czekam na jedną osobę. Nagle nastrój Weroniki gwałtownie się pogorszył, nawet uśmiech zniknął. Ten jest taki sam jak wszyscy. Dopóki czeka na swoją dziewczynę, próbuje flirtować ze mną. Najwyraźniej uważa to za normalne, pomyślała. A ja też się rozmarzyłam, ale wyobrażałam sobie coś innego. Ech, mężczyźni, wszyscy tacy sami. Ile razy obiecywałam sobie, że nie dam się złapać na ich sztuczki i znów to samo. Weronika była zamężna, ale krótko. Z mężem spędzili około 3 lat i się rozstali. Nie wytrzymała. Igor okazał się nie mężczyzną, a maminsynkiem. Jak to od razu nie zauważyła, potem analizowała, ale doszła do wniosku, że zakochana osoba wiele rzeczy nie dostrzega. Matka Igora ciągle wtrącała się w ich życie, tym bardziej, że mieszkali w jej mieszkaniu. Nie ufam ci, żeby gotować dla mojego syna. Nie umiesz dobrze gotować. Jeszcze go otrujesz. Ma delikatny żołądek, przyzwyczaił się zawsze jeść tylko najświeższe rzeczy. Nawet nie podchodź do garnków, ja sama będę gotować, od razu uprzedziła teściowa. Ale ja umiem gotować, próbowała wyjaśnić Weronika, moja mama mnie wszystkiego nauczyła. Ale teściowa spojrzała na nią w taki sposób, że od razu wszystko zrozumiała, a potem pomyślała, że tak będzie lepiej. Będzie miała więcej czasu. A potem zaczęła się taka życie, takie problemy, że nie daj Boże. Źle prasujesz koszulę Igorka, podlatywała teściowa, gdy Weronika zaczynała prasować. Kto tak wyciera kurz, kiedy synowa zaczyna sprzątać? Naczynia dobrze myj. A potem osuszaj, po co wisi ręcznik. Boże, kto tak myje podłogi? Cokolwiek Weronika się brała, wszystko robiła źle. A Igor, szykując się rano do pracy, zawsze konsultował się z mamą, którą koszulę założyć. Teściowa starała się ciągle poniżać Weronikę, a pewnego dnia przypadkiem usłyszała, jak matka upomina swojego Igorku, gdzie ty znalazłeś tę Weronikę, nic nie potrafi zrobić. Pewnie nawet ziemniaków nie umie obrać, jestem pewna. Dlatego nie wpuszczam jej blisko kuchni, nie myśl o rodzeniu dziecka, jeszcze nie wiadomo, jak zakończy się twoje życie rodzinne. Będziesz musiała płacić alimenty przez całe życie. Weronika wszystko zrozumiała.
Kiedy ona i jej mąż omawiali kwestię dzieci, on powiedział, że nie powinni się spieszyć z dziećmi, najpierw powinni żyć dla siebie. Jesteśmy jeszcze młodzi. Z czasem zrozumiała, że Igor zawsze będzie słuchał swojej mamy i nigdy nie zapyta o radę żony. Kiedy Weronika zaproponowała, żeby wynająć mieszkanie i mieszkać osobno od jego matki, on przyjął obronną postawę. Jeszcze czego, nie zostawię mamy samej. Zawsze byliśmy razem. Wtedy Weronika doszła do wniosku, spakowała rzeczy i poszła do swoich rodziców, od razu składając pozew o rozwód. Igor niezbyt się tym przejął, nie przychodził i nie dzwonił. Tak zakończyło się jej życie rodzinne. Spotykała się z innymi mężczyznami, ale nie mogła zdecydować się na nowy związek, chociaż propozycje się pojawiały. Na ten moment nie spotykała się z nikim i nie widziała nic poważnego. Z jakiegoś powodu nie ufała mężczyznom. Pewnego dnia przyłapała kolejnego swojego przyjaciela z koleżanką. On oczywiście przepraszał, ale ona nie wybaczyła. To było bolesne, ale wkrótce zaczęła nowy romans, który również okazał się krótki, ponieważ okazał się żonaty. Pod wpływem tych smutnych myśli Weronika przygotowała dwa koktajle i postawiła je przed Denisem. W tym czasie do kawiarni weszła efektowna dziewczyna z długimi włosami i stylowym ubraniem. Rozejrzała się i, zobaczywszy Denisa, szybko podeszła. Weronika zauważyła, że nie pocałował jej, a jedynie skinął głową w stronę wysokiego krzesła. Dziewczyna, rzucając małą torebkę na ladę, nie siadając, od razu zapytała podniesionym tonem: no co, zdecydowałeś? Zgadzasz się? Siadaj, powiedział, zamówiłem ci koktajl. Nie mam czasu na koktajl, powiedziała, ale mimo to sięgnęła po napój przez słomkę. Wygląda na to, że mają rodzinne problemy, pomyślała Weronika i odeszła dalej, żeby nie słyszeć, ale z daleka widziała, że dziewczyna coś mówi złością. Denis milczał, słuchając, a potem nagle coś powiedział. Dziewczyna chwyciła swoją torebkę i szybko odeszła. Weronika pomyślała, że się pokłócili. Usłyszała głos Denisa. A kiedy się zwalniasz? A co? Pomyślała. No właśnie, podczas gdy twoja koleżanka się obraża, on nie chce tracić czasu i flirtuje ze mną. Świetny pomysł. Może się przejdziemy? To nie wchodzi w moje obowiązki, odpowiedziała Weronika ostro. Dlaczego tak surowo? Przecież tylko zaproponowałam. Jeśli cię to interesuje, mój dzień pracy kończy się za 5 minut, a mój ulubiony mężczyzna mnie odbierze. Z nim się przejdę, rozumiem, odpowiedział Denis. Ile jestem winien? Weronika wystawiła rachunek. Denis zaczął grzebać w kieszeniach, potem spojrzał pod nogi i znów sprawdził kieszenie.
Wygląda na to, że zapomniałem portfela. Chociaż nie, nie zapomniałem, płaciłem w marszrutce, potarł czoło, czyżby go ukradli, czy może go zgubiłem. Co za pech. Weronika przyglądała się mu, a on, spojrzawszy na nią, powiedział: Weroniko, uratuj mnie, proszę. Jutro rano będę tutaj i wszystko oddam, przysięgam. Aha, rozumiem, jeszcze powiedz, że to szczere pionierskie. Dlaczego mam ci wierzyć? Ale naprawdę ukradli mi portfel, uwierz mi. Potargał włosy, a widać było, że naprawdę się martwi. Weronika poczuła do niego współczucie i postanowiła uwierzyć. Dobrze, ale tylko jutro oddasz, nie muszę za ciebie płacić. Dziękuję, obiecuję. Weź coś w zastaw. Zdjął z ręki drogie zegarki i oddał jej. Kiedy otwiera się kawiarnia? O 10:00. Rano Weronika obudziła się, jeszcze leżała w łóżku, gdy zadzwonił telefon. Nika, powiedziała Katie, jej zmienniczka. Tu jakiś facet. Nie wiedziałam, jak go nazwać, wymaga tylko ciebie, mówi w sprawie osobistej. Weronika nagle przypomniała sobie, że wczoraj nie powiadomiła Denisa o swojej drugiej zmianie. Katie, daj mu telefon, odpowiedziała, a potem usłyszała męski głos. Weroniko, to Denis. Wczoraj mnie uratowałaś. Tak, tak, zrozumiałam. Przepraszam, zapomniałam cię powiadomić, mam drugą zmianę. Po prostu nie wierzyłaś, że przyjdę, odpowiedział pewnie Denis. A szkoda, ale przyjdę wtedy o 2:00. Dobrze, odpowiedziała i się uśmiechnęła. Denis czekał na nią przy kawiarni, a gdy ją zobaczył, ucieszył się, uśmiechając się, jakby byli starymi znajomymi. Dziękuję, że uwierzyłaś. Dzisiaj specjalnie wziąłem wolne, powiedział, wchodząc do kawiarni i przepuszczając ją przodem. Potem znowu usiadł przy barze, nalewając koktajl. Mogę cię dzisiaj ochronić? Zapytał z uśmiechem. Ale w ogóle to mamy ochronę. Rozumiem, myślałem, że chroni cię mąż. Skąd wziąłeś, że jestem zamężna? Ale sama mówiłaś o ulubionym, kiedy podbijałem do ciebie. Czy nie jesteś zamężna? Aha, podbijałeś do mnie. Zapytała z uśmiechem Weronika. Nie mam nikogo. Naprawdę? W takim razie od tej chwili będę cię osobiście chronić. I to zawsze. Lepiej pilnuj swojej żony, odpowiedziała, tylko mi ochroniarz. Nie mam żony, zdziwiony powiedział Denis, i nigdy nie miałem, chociaż warto pomyśleć o tym życiowym pytaniu. A kto wtedy była ta dziewczyna, która wczoraj cię upominała? To moja siostra. Musiała pilnie wyjechać na wakacje, a nie miała kogo zostawić psa.
Prosiła mnie. Ale odmówiłem. Trzeba ją karmić, wyprowadzać, nie, to nie dla mnie. Doradziłem oddać psa do hotelu dla zwierząt, wtedy się zdenerwowała. Weronika uśmiechnęła się, a serce nagle zaczęło bić szybciej, nawet przestraszyła się, żeby Denis tego nie usłyszał. Pomyślała, że od samego początku czuła, że można mu zaufać. Intuicja jej nie zawiodła. I się nie pomyliła. Teraz oboje są szczęśliwi i czekają na powiększenie rodziny.